Hejka naklejka, z tej strony Klocek. Jesteśmy dzisiaj w Robloxie, jesteśmy wężami i możemy sobie wszystko jeść i będziemy dzięki temu coraz silniejsi. Będziemy też innych graczy jeść, także no tutaj może być przewalone troszeczkę, jakieś tutaj bomby atomowe są i w ogóle patrzcie, jaki klocek jest długi, będziemy najdłuższym. Najdłuższym wężem, jaki istnieje. Zostawcie lajka, jeżeli chcecie, żeby klocek był jeszcze dłuższym wężem. Oczywiście, że tak. I pamiętajcie o tym, odcinki są codziennie o trzynastej, także wbijajcie codziennie o trzynastej na kanał. Codziennie. Tu serwery pro jakieś, co tu się dzieje? Dobra, jedzmy jeszcze więcej, żeby zjeść jakiegoś gracza. Tam widzę jakiegoś gracza przez ścianę. Zaraz sobie go zjemy, ale najpierw zjedzmy sobie tutaj gołębie, szczury, wszystko. Pamiętajcie, węże jedzą totalnie wszystko, co istnieje tutaj. Totalnie wszystko. Nie ma tutaj niczego, czego my tym wężem... Ale duży wąż! Nie! To taki to nas zje! To nie, no to... <laughs> A nie, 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 on nas goni chyba. Dobra, nie, chyba nam odpuszcza. Okej, musimy uważać, żeby nas nie zjadł, bo jak nas zje, to może być niemalutki problem. Strefa V I P, fajna rzecz. O, ale tam duże zwierzęta są. Ale dosyć... O nie, on idzie, on idzie do nas, uciekajmy. Nie będziesz nas jeść, będziemy dużym wężem, a ty będziesz y, też dużym wężem, ale nie przy nas. Jakaś automatyczna farma, co jest? Bierzemy, czy chyba nam samo będzie zdobywało punkty, tak się Klockowi wydaje. To bomba jest. Możemy ją zjeść? Co się stanie, jak zjemy bombę? Klocek chce zjeść bombę, dawaj bombę. Dawaj bombę, fajnie by... O Jezu, za robuxy to nie. I to jeszcze za ile? Jakby to było za trzy, to może... Oj, tamten taki mały. Dobra, zostawmy go, nie, no spróbujemy go zjeść, ale on będzie spindalał i pewnie będzie szybszy od nas. O, ale jesteśmy ochronieni w ogóle. Ulala, ucieka od nas. Patrzcie, jak ucieka, patrzcie, patrzcie. Ale chcę go zjeść, klocek chce go zjeść. Klocek jest jedzącym klockiem, klocek jest jedzącym wężem, klocek... O, on chyba nie ogarnia, patrzcie, dogonimy go. Dawaj go, dawaj go. Któryś nas też goni, chce nas podjeść, ale my cię zjemy, gościu. Naraz jest. O, cholera! Oj nie, o nie, zszamał nas, wszamał nas. On nas chce wszamać, a my nie chcemy być wszamani, uciekamy od niego. On jest super szybki. A my musimy jeść i uciekać w międzyczasie, bo zaraz nas zje ten, ten typek, którego my chyba zjedliśmy ostatnio. I on nas będzie gonił. O nie, najgorzej. Ale tutaj jest taka skrytka, że można się skampić i można unikać tego węża. Także będziemy oczywiście tam później próbować. Dobra, jedzmy se wszystko. Ile wlezie, tyle jemy. Patrzcie, myk, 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 myk. Zjedzone, zjedzone. Dawaj, jemy jak najwięcej. Mamy z tysiąc trzysta. Czy to są w ogóle jakieś te odrodzenia albo coś takiego? Nagroda gotowa. Dawaj nagrodę. Nie wiem, klocek, co to jest, ale zjedzmy tego typa. Nie, no nie dogonimy go. On jest za szybki. Patrzcie, on jest szybszy od nas. Nie zjemy go niestety. Nie da się, nie ma szans. Dawaj chociaż piorunka w takim razie, bo o, tam ma ochronkę, to już w ogóle nie ma szans. Dobra, myk sobie. O, przyspieszenie i co teraz, kozaku? Zaraz ci zniknie ochronka, a my cię wszamiemy. Patrzcie, myk, myk, wszamany w połowie, myk.
I jeszcze no, o, ma farta! Najgorzej, ale przyfarciłeś, gościu. Totalnie przyfarciłeś, że klocek cię nie mógł zjeść niestety, ale tak to wygląda, tak. Klocek cię nie mógł zjeść, chociaż bardzo chciał. Wejdźmy tutaj do dziury, zobaczymy, co jest w dziurze. Klocka interesuje akurat dziura, zobaczymy. Jakoś się tutaj doczytuje, ktoś tu kampi, o nie! Czy możemy go odgryźć? Nie możemy go w ogóle odgryźć. Dobra, uciekamy, bo jak on się ruszy, to będzie niemały problem. Ciekawe, co tam jest. Musimy się nastakować, musimy zdobyć jak najwięcej jedzenia i musimy... On miał dwa tysiące osiemset... Dobra, to wbijmy trzy tysiące, postarajmy się, no bo może ktoś nas na przykład będzie próbował zaraz wszamać. Postarajmy się wbić trzy tysiące i zobaczymy, co tam jest, bo będziemy mogli go zeżreć. A klocek nie będzie kłamał, jak kogoś zeżre, no to będzie super. Ekstra, mega, najbardziej O P jak tylko się da. I klocek wtedy będzie pro playerem w tę grę i klocek będzie super i super i będzie super jeździł i będzie super szybki i wtedy klocek będzie, no ale on będzie, on będzie najlepszy, on będzie najlepszy na świecie. Tak, będzie najlepszy na świecie. Nie ma drugiego takiego super klocka albo klocka I R L, tak jak się nazywamy tutaj w Robloxie na świecie. Nie ma po prostu. Klocek jest nie do podrobienia, a wy będziecie nie do podrobienia, jak zostawicie oczywiście lajka pod odcinkiem, wtedy, wtedy jesteście super nie do podrobienia. Weźmy sobie piorunek. Patrzcie, no dalej nam dużo brakuje, żeby dogonić tego typa. Bardzo dużo. Nie wiem, czy go widzicie, ale on jest tutaj na dole. Patrzcie, dwa dziewięć cztery, nie? My potrzebujemy minimum, żeby go zjeść. Ale czemu on tam siedzi, to klocek nie ma pojęcia, szczerze powiedziawszy. Czy mamy tutaj jakieś większe jedzenie takie, bo to, to takie malutkie jest, nie? No jedyne większe jedzenie chyba, jakie tutaj jest, to tutaj jest w strefie V I P, nie? Ale droga jest strefa V I P. No zostało nam tak naprawdę jedzenie innych węży. Problem jest taki, żeby ich nie dogonimy. Ale jak się jakiś tam widzie, no to oczywiście klocek nie omieszka tutaj zjeść sobie, oszamać takiego wężyka, co nie? Czy możemy podjeść tutaj te? Aj, nie możemy, szkoda, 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 fajnie by było. Ale już tam nie mało zostało, żebyśmy sobie dobili tyle, co ma ten typek. Już mamy dwa tysiące pięćset prawie, prawie się dobiliśmy. Ten tam ucieka od nas, patrzcie, ten, ten, ten tutaj gagatek, a ten na górze to już w ogóle go nie dogonimy. No niestety musimy żreć. Co to jest za minka, widzicie ją? Podjedźmy do niej, zobaczymy, co to za minka. Klocka zastanawia, co to jest za mina. Może to jest jakaś O P super mina. Jeden, dwa, trzy, cztery. Co to jest za mina? Może da nam supermoce jakieś. Co to jest? Poka. Chyba to, czy to jest Michael Jackson? Nie możemy tam po... Czemu tam jest twarz Michaela Jacksona? Klocek nie ma pojęcia. Eee, gościu, pewnie cię nie dogonimy, więc mogę ci tylko pogrozić paluszkiem, ale nie podjadaj naszych jedzeń. Bo jak ja cię podjem, oj, jak ja cię podjem. Patrzcie, klocek jest w topce w ogóle. Dzięki temu, że klocek jest w topce, to klocek jest super O P, jest pro playerem. Ej, tam są jakieś czaszki. Co te czaszki dają? Mamy te czaszki po lewej, ale klocek nie ma pojęcia, co one dają. Ale weźmy je, zjedzmy je. Może nas przyspieszają? Klocek nie ma pojęcia, może to jest jakiś tam, wiecie, do odrodzenia na przykład. dwa tysiące osiemset mamy. O co te czaszki dają? Masywny kup czaszki, sto procent dodatek, ale o co chodzi z tymi czaszkami? Tak, klocek zobaczył, że można się przyspieszyć, ale to jest tak mobilkowo zrobione. To czy można shifta kliknąć, ale tak wygląda, jakby się dało, to w sensie da się to klikać. Także będziemy mogli chyba ich nadgonić, przynajmniej klocek ma taką nadzieję. Zaraz będziemy pierwsi. Dobra, przyspieszmy się trochę, bo i tak tutaj nie ma kogo łapać.
Zaraz mamy tyle, co tamten typek na dole. Dobra, to już możemy podjeżdżać powoli, bo już... Tylko... O, już mamy tyle, co on ma. Teraz zjedzmy trochę więcej. Jak go zjemy, to już w ogóle... O, mamy tego, mamy koronkę, dobra, idziemy. Oj, gościu, masz przewalone tutaj. Lepiej uciekaj szybko. Pyk, i wlatujemy. A, bo on ma ochronkę, kurczę. Ale dobra, tego Elsa zjemy. Zobaczymy, co to. Zobaczymy, co to jest na dole. Klocka to mega zastanawia. Dawaj, ab, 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 ab. No i do widzenia. Zjedzony i ten też zjedzony. I co tutaj jest? Aha, tutaj nic nie ma totalnie, ale scam. Najgorzej klocka oszukali. Klocek jest oszukany. Klocek się czuje oszukany. Klockowi teraz smutno. Co to jest? Nie wiem, klocek nie wie, co to... A, bo to są te czaszki, wiemy. Pyk, mamy dodatkowe czaszki, które nie wiemy totalnie, co dają. A dobra, wyjedźmy sobie stąd i teraz tak, może da się, może da się kołem zakręcić. Nie, bo koło jest płatne, chyba że będziemy mogli sobie na przykład odblokować tutaj. Nie ma klocek pojęcia. Jezu, klocek jest taki duży, że klocek naprawdę nie wie, co ma robić. Klocek jest mega O P. Czy tutaj w tej dziurze coś jest? Chyba też nie. Może musimy czegoś szukać w tych dziurach. Może tak być. Może są jakieś takie dziury, wiecie, z jakimiś rzeczami, na przykład jakieś lepsze yy, jedzenie tam jest po prostu. Ciekawe, czy będzie jakiś yy, gościu, co tutaj se wbije. O, ale mamy pokarm do jedzenia i sobie kupi tę strefę V I P i będzie lepszy od klocka. Pewnie tak będzie. To jest pewnie kwestia czasu. Gościu, gościu, chodź tutaj. O, ale go wszamaliśmy. Dobra, troszeczkę wszamany. Także jesteśmy szczęśliwi z tego powodu. Wiadomo, fajnie by było wszamać więcej, ale niestety klocek jest już zbyt wolny. O, gościu sobie poszedł na awka. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Am, dam, dam, zjedzony i mamy czaszki za to dodatkowo. Klocka nikt nie przegoni. Jesteśmy największym e, wężem, jaki istnieje na tej planecie Ziemia. Także tutaj nie ma w ogóle o czym gadać. Nie ma totalnie o czym gadać. Po prostu klocek jest największym, najdłuższym wężem, jaki totalnie istnieje tutaj. Czy my możemy coś kupić? Możemy sobie jakieś cyberjajka kupić, ale jak wyjść stąd? Może my musimy zginąć, żeby wyjść, ale klocek nie chce zginąć, żeby wyjść, bo to bez sensu. Wtedy klocek już nie będzie taki O P. Patrzcie, to jest w ogóle wejście do tego serwera Pro wymaga rozmiaru pięćdziesiąt ka. Bardzo dużo. Damy radę to wbić, na pewno. Dobra, klocek już wie, o co chodzi z tą automatyczną farmą. Patrzcie, klocek nic nie klika. Po prostu samo się klika. Ale dobra, ten gościu już irytuje powoli klocka. On jest taki długi. Musimy go zjeść, musimy go wszamać. Dawaj, dawaj, on chyba poszedł też ze dwóch. Zaraz poczekam. O, jest, dobra, mamy go. Jak, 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 dawaj, no, co jest? Czemu się nie jesz? Zjedz się, gościu. Ale gnida, no i jak, jak to jest możliwe? Klocek całą głową był w nim. On nic. A on nic, a on dalej żyje i go nie dogonimy, nie ma szans, więc sobie jedzmy po prostu wszystko. Jedzmy sobie po prostu, żeby być silni, żeby nas nie przegonił. Jak nas przegoni, oj, to będzie klocek wkurzony. Wtedy klocek będzie wkurzony. Dlatego klocek nie da się przegonić. Klocek wbije te pięćdziesiąt ka, klocek będzie super silny. Patrzcie, tam kogut jakiś jest. Nie jedzcie nam koguta! Kogut, chyba największe zwierzę, jakie tutaj się trafiło. Patrzcie, ganiają się, gościu siedemnaście, a ten jeden. Aż kusi, żeby pomóc, ale nie damy rady pomóc, no bo jesteśmy za wolni. To jest właśnie problem, jak jesteście duzi, to jesteście wolni, także pamiętajcie, Trzeba być odpowiednio duży, ale nie za duży. Weźmy sobie kuraka i automatyczną farmę sobie użyjemy. Zobaczymy, jak to będzie. Czy zje, zjadam poprawnie? Patrzcie, myk, myk, jemy. I tak naprawdę my sobie byśmy mogli pójść teraz na awka. No i dopóki się nie trafi jakiś bananowy dzieciak, który kupi sobie wszystko za miliard robuxów, albo jakiś youtuber, no to jesteśmy bezpieczni chyba, nie? Chyba że jeszcze byśmy bombkę dostali, ale to też drogie, to raczej nikt tego nie kupuje, bo to bez sensu. Kupujecie takie rzeczy? Napiszcie w komentarzu, czy kupujecie takie rzeczy. Jak bomba atomowa albo ta strefa V I P w ogóle. Strefa V I P trochę kusi. Klocek nie będzie kłamał, ale klocek nie jest na tyle bogaty, żeby sobie to kupić. Ta automatyczna farma ma taką wadę, że jest bardzo, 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 bardzo wolna niestety. Tak to wygląda. Patrzcie, jak spidala od nas w ogóle. Ej, kurak tu jest. Mam nadzieję, że on tego kuraka nie może ze- Ej, a nie, on chyba automatyczną farmę używa? Nie wiem, bo tak przestaje. Bo to, patrzcie, jak sobie klikniemy, znaczy klikniemy, już mamy kliknięte automatyczną farmę, to patrz, on je jedno i tak na chwilę przestaje. I to tak można rozpoznać, czy ktoś, wiecie, czy ktoś gra, czy nie gra, nie? Więc jeżeli będę widział, że ktoś na przykład ma tę automatyczną farmę, no to można łatwo skorzystać. W ogóle kurak daje chyba z tysiaka. Wow, e, gościu, nie za bardzo się kozaczysz znowu? Dawaj żarcie, dzięki. Nie zjemy go całego niestety, ale jakąś tam część go zjemy, nie? Także klockowi to jakoś super nie przeszkadza, szczerze powiedziawszy. Bywało lepiej oczywiście, ale nie jest najgorzej. Chodź tutaj, gościu, damy radę zeżreć ci chociaż ogonik, dziesięć procent zeżarliśmy, zawsze coś. Trochę go tam będziemy podgryzać, żeby nas na pewno nie przegonił, bo to, wiecie, to tak musimy pokazać ząbki po prostu, jak taki piesek, taki wkurzony, agresywny, nie? Że pokazujemy dominację i tutaj właśnie pokazujemy dominację na tym typie, że po prostu no co, no nie ma szans nas przegonić, choćby skały srały, to klocek będzie silniejszy, większy, fajniejszy i dalej zielony. W ogóle swoją drogą ciekawe, bo często widać, jak właśnie ludzie sobie kupują jakieś rzeczy, na przykład, nie wiem, skórki sobie kupują, czy coś tutaj widzę, że są też skórki, chyba, tak, to są chyba skórki. No i co, no a tutaj to nikogo klocek takiego nie widział. Czy możemy sobie coś za te czaszki kupić? O co chodzi z tymi czaszkami? Kolejną nagrodę, to znowu są czaszki. Ale po co nam te czaszki są? O siema! Am, dam, dam, dziękuję. Oj, tarczę se nie weźmiesz, gościu, ale jest taki szybki, patrzcie, my jesteśmy tacy wolni w stosunku do niego. On tak popidala. A w ogóle skórki coś dają tutaj, tak ogólnie poza wyglądem? Dają więcej czaszek, nie wiemy dalej do czego są czaszki. I dają exist, czyli chyba tak się klockowi wydaje, że chodzi o to, o ten porost jakby, że wiecie, że im więcej zjemy, tym więcej rośniemy. Ten mnoż, mnożacz, o, mnożacz, tak jak piszą w grach, mnożacz. <laughs> Dokładnie tak. E, gościu! Nie kozaczysz się za bardzo, co? To ja tu królem jestem, a nie ty. Gościu! O, won! Won! No właśnie, dobra. Odsuwajcie się od klocka. Haha, klocek jest super siłaczem. W końcu klocek pokaże, może pokazać ząbki. Nikt klocka nawet nie może podgryźć. Klocek jest O P. Patrzcie, myk. I dawaj, e, gościu, wracaj, wracaj. Klocek cię zeżre. A, chyba się poddał. A, jednak się aż tak nie poddał. Najgorsze jest to, że klockowi, mimo tego, że klocka nikt nie zeżre, to klocek też może teoretycznie nic nie zeżre. Dobra, wpadł. Jesteśmy czaszki. Klocek jest zadowolony. No i patrzcie, opłaca się żreć innych, bo dostajemy te czaszki. Więc jedzmy. Pyk, zjedzony.
Gościu poszedł awka chyba, no jego problem, nie? Szczególnie, że ma automatyczną farmę i mógłby sobie farmić, a nie stać w miejscu i nic nie robić. Ale tu żarcia mamy. Dobra, żremy sobie więcej, dobijemy chociaż trzynaście tysięcy, albo nawet i więcej. Patrzcie, jaki długi. Patrzcie, i maski da! Maski da, to musiał chyba za robuxy, chyba że za czaski da się kupić. To nas może przegonić. Oj, dawaj, am, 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 dziękuję. Smacznego dla klocka. Dzięki, dzięki, że piszecie smacznego w komentarzach. Mam nadzieję, że piszecie. Bo Klocek no ma taką nadzieję, że mu piszecie, życzycie mu smacznego. Klocek sobie tutaj żre i jest coraz większym wężem, a was nie podpuszcza do tego, żeby kliknąć w odcinek, który pojawia się aktualnie na ekranie, co nie? No nie klikniecie, a jakbyście byli Sigmami, to byście kliknęli, ale pff, nie klikniecie, co nie? Na pewno nie.